Cześć, witajcie moi drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku z gry Runaway A Road Adventure. I dzisiaj dalej kontynuujemy naszą przygodę. Próbujemy uratować Ginę, ponieważ gonią ją źli bandyci i musimy ją uratować, prawda? Tak więc...
Podałem pierwsze z brzegu nazwisko, które mi przyszło do głowy.
Och, Brian, ty i te twoje nazwiska. Dobra. Spróbujmy.
Mam nadzieję, że ten wypadek nie będzie miał dla niej żadnych przykrych konsekwencji. Później.
No dobra. Wow, wow, znów to się nam to przydarzyło. Mam nadzieję, że to się nie będzie zdarzało zbyt często. Kurczę, nie tu, nie tu, nie tu. No dobra, musimy manekin zrobić, tylko jak?
To nie... To nic nie... To nic... To bez sensu. Są duże i... Ale elegancko. Szpitalna zieleń.
Uuu, szpitalna zieleń.
Ma dziurę w głowie do oglądania. Strzyka. Pacjentka, lekarz rozpo...
Dobra, to mogę chyba tu wsadzić.
To byłoby nie... Jak długo łóżko jest puste, nie jest to dobry pomysł.
Hmm. Coś tu jest nie tak.
Zobaczmy. O, peruka, świetnie! Jak na zawołanie.
No oczywiście. Dobrze, że sprawdziłem tą torbę i jednak coś w niej jeszcze było.
Idealnie. Teraz nie widać już dziury na głowie.
No.
To nic.
Pyk.
Z poduszek można uformować kształt ciała. Do tego jeszcze głowa z peruką, na to kołdra i gotowe. Mógłbym tak to zrobić, żeby wyglądało na śpiącą kobietę.
No dalej, Brian, pokaż.
Może się uda.
Na pewno się uda, kurde, to jest dopiero przygodówka.
To może się udać.
Co jeszcze tu możemy zrobić?
Tak jest dobrze. Wolę.
No dobra, teraz możemy użyć kartę choroby i ją tutaj wsadzić po prostu.
Idealnie. Teraz każdy będzie myślał, że Gina leży w tym łóżku.
Ale tutaj nie będzie leżała Gina, tylko po prostu będzie tu leżał manekin. Podróbka Giny. A Gina jest w ogóle... Kurde, seks. Sexy jest. Kubeczek?
Jest pęknięty. Pewnie
Co jeszcze mógłbym tutaj zrobić?
to może... To był dobry pomysł, żeby przewiesić kartę Giny. Przypuszczam, nie mam...
No dobra. Mm, jeszcze zobaczmy to.
Plan okazał... To są...
Wejdźmy do środka. O! Heh, zadziałało.
To nie to łóżko. Musi być to drugie.
Oj.
A tak, żegnaj, mała.
Hej! Gina! Ej! Ej! Ej!
<laughs> Debil.
Dzięki Bogu. Ona tylko śpi. Ta cholerna tabletka uspokajająca to chyba środek nasenny dla słoni. Okej. Najważniejsze, że blef się udał i że mordercy strzelali do manekina. To oznacza, że wszystko, co mi opowiedziała Gina, jest prawdą. Oni rzeczywiście chcą ją zabić. Czyli to nie były urojenia. Brian, tylko spokojnie. Mordercy teraz myślą, że ona nie żyje. Dzięki temu zyskujemy nieco na czasie. Muszę działać. Muszę obudzić Ginę. Trzeba się stąd wynosić, zanim odkryją, że ona wciąż żyje.
Tak, trzeba się stąd wynieść. Tylko jak obudzić Ginę? Hmm.
Co za szczęście.
Zobaczmy.
Ten przeklęty morderca nie zauważy.
No dobra, zobaczmy, co, co jeszcze można z tym manekinem. Może możemy go wziąć. Byłoby fajnie.
Tak jest dobrze.
Dobra, chyba raczej tu już nic nie możemy zdziałać. Dobra, chodźmy do łazienki. Brian, chodź do łazienki. Okej, napełnijmy kubeczek wodą.
Kubek jest pęknięty. Wątpię, czy będzie...
No dobra. Wylało się.
Za późno.
Kurde, jakie cwane. No cóż, może coś i...
To nic nie...
A,
To nic...
A już mam pomysł. Tak, wypróbujmy nasze zapałeczki. Mhm. Tryskacz sufitowy.
Nie rozumiem, po co miałbym uruchamiać tym sposobem, tylko mnie zmoczy.
No nie wierzę, no ku...
Tryskacz sufitowy na wy... dziewięćdziesiąt osiem, dziewięć... Lepiej prze... Flama...
Zobaczmy jeszcze coś w torbie, może jeszcze się okaże, że coś jest w torbie.
Zobacz.
A, tu.
Okej, dobra, tam jest tylko krucyfiks i już nic więcej nie możemy wziąć.
Super po i wszystko. Myślę, myślę, to nie, to nic, to nic, myślę, to nic, to nic.
No i znów się zablokowałem, zaciąłem się, bo nie wiem, co zrobić. Piąteczka, zapiszmy grę. Tam można sobie muzyczki posłuchać. Ty, ty. Dobra, nie słuchamy. Okej, zobaczmy, co tu możemy.
O, wadem.
O, nie wierzę.
Może będę tego jeszcze używać. Zobaczmy, co piszą o środku nasennym Giny. Somnilon. Jest bardzo mocny i działa niemal natychmiast. Pacjent zapada w wielogodzinny sen. Jedynym sposobem na obudzenie pacjenta jest zimna kąpiel lub prysznic. Hmm, lepiej nie będę zanosić Giny pod prysznic.
Czemu nie? Ja tam bym zaniósł.
Szuflada
Ale skoro nie chcesz, to nie. No dobrze. I teraz pewnie będzie się dało.
jest za wysoko. Nie mogę dosięgnąć go zapałką.
No Brian. No dobra, robimy yy, smoka, jak to się mówi.
Myślę, że to nie...
Hej, Brian.
To nie
Patrzcie, to musi się udać.
dobry pomysł.
Haha.
Użyję go jako miotacza płomieni, a wtedy uruchomi się tryskacz. Woda z tryskacza powinna postawić Ginę na nogi.
No pewnie.
Dobrze, zaczynamy. Uważaj, Brian, żebyś sobie palców nie poparzył.
Przecież kończył fizykę. He.
A! Palę się do diabła!
No. <laughs> O, mamy Freeza. Spokojnie, komputerku.
Wreszcie się obudziłaś. Szybko, musimy się spieszyć.
Ale co się stało? Ta woda... Dym? Pali się!
Później ci wyjaśnię. Wezmę twoje rzeczy. Ubierzesz się w samochodzie. Chodź, idziemy na parking.
Dzięki tobie morderca strzelał do manekina, a nie do mnie. Wiesz, podoba mi się twój styl. Najpierw chcesz mnie przejechać, a potem ratujesz mi życie. Zawsze tak robisz?
Nie, ja tylko...
Na szczęście masz moją torebkę. To znaczy, że wciąż mamy krucyfiks, który dał mi mój ojciec. Teraz musimy koniecznie...
Pojechać na najbliższy posterunek policji. Nie podoba mi się ta cała sprawa. Niech policja się nią zajmie.
Nie, nie, żadnej policji, proszę. Rząd też może być w to zamieszany. Nie możemy ufać policji.
Gina, przestępcy, którzy zabili twojego ojca, teraz ścigają ciebie. Jeśli pójdziemy na policję, zajmą się tym.
A ja mówię nie. Ta sprawa może zataczać duże kręgi. Nie możemy ufać policji. Musimy się dowiedzieć, o co chodzi z tym krucyfiksem.
Posłuchaj, to wszystko wydaje mi się jakimś kompletnym szaleństwem. To twój problem, jeśli nie chcesz iść na policję, ale ja nie chcę o tym nic wiedzieć. Jadę do Kalifornii, gdzie czekają na mnie w Berkeley i...
Nie mogę uwierzyć. Najpierw chciałeś mnie przejechać, a teraz chcesz zostawić na lodzie? A ja głupia myślałam, że...
Ale...
Nie przejmuj się. Co cię może obchodzić, że zabili mojego ojca, a teraz chcą zabić mnie? Co cię mogą obchodzić moje sprawy rodzinne?
Już dobrze, już dobrze. Wiesz, co zrobimy? Mój przyjaciel jest antropologiem. Pracuje w Muzeum Antropologii i Przyrody w Chicago. Właściwie mam tam po drodze. Zawiozę cię do niego. Spróbujemy dowiedzieć się czegoś o krucyfiksie, zgoda?
Wiedziałam, że mogę na ciebie liczyć. Jesteś kochany. Jedź już, nie traćmy czasu. Słuchaj, wiesz, gdzie się podziała moja peruka? Była w torebce, a teraz nie mogę jej znaleźć.
Znaleźliście ją? Znaleźliśmy Don Roberto. Gustaw właśnie szuka jej w płonącym szpitalu. Nie wiem, jak to się stało, ale dziewczyna uciekła. I pewnie jest z tym bałwanem, co ją przejechał.
Wy przeklęci durnie! Hmm. Namierzyliście już samochód tego frajera?
Tak, Don Roberto. Mamy markę, kolor i numer rejestracyjny.
Dobrze, Fiodor. Idź do Gustawa i przygotujcie się. Jak tylko znajdzie się ten samochód, zajmiecie się nimi.
Jak sobie życzysz, Don Roberto. Zapewniam pana, że tym razem nie nawalimy.
Tak będzie lepiej dla was.
Spokojnie, Roberto. Ci dwoje nie mogą być daleko.
Carlo, właśnie przyszedł mi do głowy pewien pomysł. Prawie cieszę się, że ta mała jeszcze żyje.
Co masz na myśli? Ta dziewczyna widziała, co się stało. I jeśli zacznie mówić, możemy mieć kłopoty.
To akurat wiem, a jednak nie poszła na policję. Dlaczego?
Hmm, nie wiem. Może właśnie to zrobiła.
Założę się z tobą o dolara, że nie zrobi tego. Ona coś wie. Myślę, że nasz truposz rozmawiał z nią, zanim ten narwaniec Gustaw go zabił. Poza tym Co robiła w magazynie?
Tak, możesz mieć rację, braciszku. W takim razie musimy ją przesłuchać i wyciągnąć z niej, co wie.
Dokładnie tak zrobimy, Carlo. Musimy dać znać naszym ludziom. Niech węszą dotąd, aż znajdą samochód.
No dobrze, przyznaję. Gina po prostu wpadła mi w oko. Ale pewnie sami się już domyśliliście. Piękna dziewczyna w potrzebie, a ja miałbym jej nie pomóc? Nigdy. Potrzebowaliśmy całego dnia, by dotrzeć do Chicago. Mój stary samochód chwilami rzęził. Poza tym sami dobrze wiecie, jak to jest z ograniczeniem prędkości na drogach. Jechaliśmy tylko pięćdziesiąt mil na godzinę, żeby silnik się nie przegrzał. Prowadziliśmy na zmianę, dzięki czemu każde z nas mogło się trochę zdrzemnąć. Do muzeum dotarliśmy dość późno, mimo to mój przyjaciel Clive czekał na nas. No, jesteśmy przy muzeum. Zaparkujmy tam dalej.
Kto tu jest? <laughs> Jakiś zgredek czy co? Do kogo on dzwoni? Pewnie do braci Sandretti.
Ricky? Hej, tu Bob, Karzeł! Dzwonię z Chicago! Hej, zgadnij to! Tak, nic więcej! Właśnie widziałem brykę, której szukacie.
O, mały freeze. Poczekajmy chwilę.
Hej, no mówię ci, nic sobie nie golnąłem. Jestem pewien, że to ten samochód. Tak, tak, taki jeden fagas z głupią miną i słodka lala. Poszli do Muzeum Archeologii. No jasne, będę mieć ich na oku.
Och, te freezy, no. Dalej, komputerku. E, działaj.
Więc chcecie się dowiedzieć, o co dokładnie chodzi z tym krucyfiksem. To musi być dość ważne, skoro zjawiacie się o tej porze.
Znów freeze. Czemu? Czemu tak się dzieje? Mm.
To prawda, Clive, ale teraz nie ma czasu na wyjaśnienia. Co możesz nam powiedzieć na temat tego krucyfiksu?
Nie no, te freezy są już dobijające, naprawdę.
Wierz mi, to sprawa życia i śmierci.
No dobrze, w porządku. Wiecie, od pewnego czasu mamy w muzeum niewielkie laboratorium analityczne z trójwymiarowym skanerem najnowszej generacji. Może on przeanalizować strukturę obiektu, ustalić okres pochodzenia i przebadać go pod względem morfologicznym w celu jego skatalogowania. To najobszerniejsza na świecie baza danych dotyczących archeologii i sztuki. Bez wątpienia skaner określi pochodzenie krucyfiksu i...
Więc na co czekamy? Chodźmy natychmiast do laboratorium i...
A, freeze.
Chwila, moment, nie tak szybko. Pierwszy problem to stan, w jakim znajduje się krucyfiks. Warstwa brudu na krucyfiksie prawdopodobnie uniemożliwi prawidłową analizę. Żeby poddać krucyfiks skanowaniu, trzeba go najpierw odrestaurować.
No to odrestaurujmy go, przecież umiesz takie rzeczy, Clive.
Obawiam się, że nie. Jestem antropologiem i nie znam się na restauracji. To działka doktor Oliva, która jest najlepszą restauratorką w muzeum. Dobrze się składa, bo właśnie pracuje obok, w laboratorium.
To świetnie, więc chodźmy do niej.
Nie, nie, przyjacielu, jest jeszcze drugi problem. Za trzy dni rozpoczyna się wystawa poświęcona sztuce Majów. Mamy opóźnienia i doktor Oliva ma mnóstwo roboty. Musi odrestaurować na czas wszystkie eksponaty. Przykro mi, ale będziecie musieli poczekać, aż skończy. Dopiero wtedy będzie mogła zająć się krucyfiksem. I wątpię, by było to wcześniej niż za trzy dni.
Za trzy dni? Nie mogę tyle czekać. Profesor Silva czeka na mnie w Kalifornii.
I znów freeze. Zawsze jak głową ruszają, to są freezy. Mm, dance. Tańczenie głowami, dancing. Tu, tu, ru, tu, tu, ru. Odlaguj się. Wow. To naprawdę długi lag. Myszką ruszam.
Nie mogę uwierzyć, Brian.
O.
Znów chcesz mnie zostawić.
Nie, nie o to chodzi. Ale nie mogę czekać aż trzy dni. Zaraz pójdę do tej doktor Oliva i spróbuję ją nakłonić, żeby jeszcze dziś wieczorem odrestaurowała krucyfiks.
Ech, jeśli chcesz, możesz spróbować, Brian. Ale ostrzegam cię, Susan Oliva łatwo nie przekonasz. Nie odważę się nawet czegoś takiego jej sugerować, zanim nie skończy prac związanych z wystawą.
No cóż, muszę spróbować. Mówiłeś, że jest tu obok?
Tak, jak wyjdziesz z mojego biura, to pierwsze drzwi po lewej. Życzę szczęścia, przyjacielu. Będziesz go potrzebował. Gina, co sądzisz o małej wycieczce po muzeum? Przy okazji mógłbym ci zdradzić kilka tajemnic tego gmaszyska.
Wycieczka?
Jak widzę, nic się nie zmieniłeś, Clive. To co? Spotkamy się tu później.
Hmm.
No i z... o.
Sama nie wiem. No dobrze, w porządku. Chodźmy.
Tam, taram.
Dzień dobry. Pani doktor Oliwa?
Tak. Kim pan jest?
To dla mnie prawdziwy zaszczyt poznać panią. Nazywam się Brian Basco. Przyniosłem pewną rzecz, która wymaga odrestaurowania. Chodzi o krucyfiks, który...
Niech pan posłucha, ten przeklęty syn Uszica kosztował mnie dwa tygodnie pracy, a do odrestaurowania jest jeszcze cała półka eksponatów. Żeby było jasne, mam na to trzydzieści sześć godzin.
Rozumiem, ale to jest bardzo pilne, pani doktor. To sprawa życia i śmierci.
Moje życie również zawiśnie na włosku, jeśli przed wystawą nie zrobię tego, co trzeba.
Okej. No cóż, wydaje mi się, że jeszcze możemy chwilę z nią pogadać i powoli będziemy kończyć. Zobaczmy, może to?
Pani doktor, ten krucyfiks musi być natychmiast odrestaurowany. Dla pewnej osoby to sprawa życia lub śmierci.
Czy ja wyraziłam się nie dość jasno? Muszę odrestaurować wszystkie ponumerowane eksponaty. Wszystkie. Jeden po drugim. W ciągu trzydziestu sześciu godzin. Chyba że wcześniej dostanę zawału. Czy to jasne?
Oczywiście, jasne. Wiadomo, o co chodzi. O ile dobrze pamiętam, musimy podmienić jeden z eksponatów z krucyfiksem. Wtedy ona szybko weźmie ten krucyfiks i go odrestauruje. Ale zanim to zrobi, to musimy z nią pogadać i załatwić jeszcze mnóstwo spraw w tej oto drugiej, drugiej misji. Nazwijmy to misją, chociaż w sumie w drugim rozdziale. O, tak, tak będzie lepiej. To jest drugi rozdział.
Co to jest syn Uszica?
To jeden z najważniejszych eksponatów wystawy poświęconej sztuce Majów. Chodzi o kamienną maskę z wielkim rubinem na czole. Znaleziono ją niedawno w świątyni Piedras Negras w Hondurasie. Pracowałam nad nią dwa tygodnie, zanim doprowadziłam ją do idealnego stanu. Jestem pewna, że na wystawie będzie się cieszyć największym powodzeniem.
Musi być pani dumna ze swojej pracy.
Mimo braku środków moją pracę chwalą najbardziej opiniotwórcze czasopisma branżowe. Myślę, że mogę być dumna ze swoich osiągnięć.
Specjalizuje się pani w sztuce Majów?
Jestem historykiem sztuki, jeśli to coś panu mówi, czyli ekspertem w sprawach sztuki.
A gdzie jest ta maska?
To cenny przedmiot, który zostanie wystawiony dopiero tuż przed otwarciem wystawy. Przechowujemy ją w specjalnej komorze, w której panuje optymalna temperatura i wilgotność powietrza.
Przypuszczam, że praca w tym muzeum musi być fascynująca.
Gdybym miała kogoś do pomocy, to pewnie by tak było, a tak, pracuję tu jak niewolnica. Od miesięcy proszę o asystentkę, żeby doprowadzić ten dział do porządku, ale wszystko, co dostaję, to głupie listy, w których tłumaczą się brakiem środków. Cholerne pasożyty!
Na czym dokładnie polega pani praca?
Do moich obowiązków należy restaurowanie eksponatów. Powinien pan wiedzieć, że jestem najlepszą restauratorką na świecie.
Co teraz pani robi?
Usuwam brud z eksponatu za pomocą szlifierki. Potem wygładzę powierzchnię laserem.
W jaki sposób kataloguje się przedmioty?
Muzeum posiada skaner najnowszej generacji, który prześwietla przedmiot, następnie określa jego wiek i skład. Potem przeszukuje własną bazę danych i na koniec sporządza raport. Oczywiście konieczna jest również ekspertyza znawcy.
Myślałem, że takie muzeum dysponuje większą.
A nie przyszło panu czasem do głowy, że łatwiej by mi się pracowało, gdyby wreszcie dał mi pan spokój?
<laughs> Dobra.
W takim razie nie przeszkadzam w pracy.
Ja.
Słusznie.
Brian i te jego milion pytań. Hmm. Ależ ona pięknie chodzi, jak połamana jakaś. He. Dobra. Zapisz, szósteczka, zapiszemy sobie tutaj i sobie zakończymy ten odcinek. Pożegnamy się na razie z Brianem, ponieważ nie chcę robić długich odcinków, wiecie, o co chodzi. No i cóż, w następnym odcinku pochodzimy po całym tym muzeum, zdobę... O. A co, ona znowu idzie? The fuck? Dziwne. No cóż. Dobra, może wyjdźmy stąd, żeby nam nie przeszkadzała. No już, usiądź. Okej. No dobra, <laughs> nie chcę tu nic zwiedzać. I jeszcze sobie zapiszę. Okej, idealnie. Tak więc skończę ten odcinek. Pamiętajcie, dajcie łapkę w górę, komen-, napiszcie komentarz i zasubskrybujcie mój kanał. I to wszystko z mojej strony. Trzymajcie się. Cześć.